Naciśnięć Niebieski pasek po prostu,
niebieski pasek.
tak? Ale jeszcze nie, no.
Dobrze. Ja to właśnie, bo mam to nie mam. Tu jest. Już teraz jest okej.
A teraz w trakcie tego nie można wychodzić, bo będzie to latać.
Tak, tak.
Fruwać.
To dopiero po wszystkim.
Dwa słowa odnośnie zaprzysiężenia. Ja, dwa słowa odnośnie od Grzesia, dlaczego Ładogniew. Potem pokazujemy zaprzysiężenie. Potem Ładogniew mówi dwa słowa o zaprzysiężeniu, co ma zamiar, dlaczego to przyjął i że ma zamiar się dalej uczyć. I po tym, jak już zakończy, że odnośnie uczenia, to przechodzimy, Grzesiu, razem do szkoleń. Nie tylko razem, bo jeszcze nie wiem, czy tam się chcesz zaangażować, Robert, odnośnie szkoleń i tak dalej.
Pozwolisz, że ja zacznę, dobrze?
Nie, już. Nastała niezręczna cisza. Jagódka, słyszałeś Grzesia?
Co?
Grzesiu chce zacząć.
Gdzie macie ten? Trzy, dwa, jeden.
Klap.
Bo ty też włączysz tam, nie?
Ostatnie pudelkowanie.
O, no i dobrze. Fajnie, fajnie. Widać też, nie?
Tak, widać, widać odrobinę.
No, fajnie.
Się złapie.
Dobra, to trzy, dwa, jeden, poszło, włączacie, hop. Macie?
Szanowni rodacy, Grzegorz, syn Antoniego Niedźwieckiego, się kłania, prezes Trybunału Narodowego. Zebraliśmy się tutaj na krótkiej uroczystości zaprzysiężenia człowieka łagodzącego gniew na sędziego pokoju Narodowego Sądu Obywatelskiego, jednocześnie Najwyższego Trybunału Narodowego. Po tej uroczystości skromnej, dlatego że nie jest ona na czerwonym dywanie, z pewnych okoliczności póki co, przejdziemy do omówienia krótko szczegółów, z czym to się je, w którym kierunku idziemy, na temat prawa naturalnego i ewentualnie szkoleń w tym zakresie dla dobra wspólnego, dla narodu polskiego.
Ja też witam serdecznie. Jagoda z Poznania się kłania, tym razem z Jeleniej Góry.
Jestem również obecna na tym zaprzysiężeniu właśnie po to, aby Wam pokazać, jak to wygląda od kuchni, że to nie jest żadna zabawa, że tak naprawdę jest to kwestia do zrealizowania dla każdego. Jest to kwestia do zrealizowania dla każdego człowieka, który no, chce, jest świadomy i chce w tej chwili razem z nami zbudować właściwe struktury naszego narodu. Czy jeszcze może panowie tutaj po zaprzysiężeniu, którzy są, dwa słowa od siebie też dodadzą.
Znaczy warto, żebyśmy tak, nie jesteśmy w dużym gronie, ale przedstawić tutaj obecny sędzia pokoju.
Józef Kowalczyk, sędzia pokoju Narodowego Trybunału Narodowego. <laughs> Dobra, okej.
Nie stresujemy się.
Nie, nie stresujemy się, ale...
Robert Piotr Kawałko, sędzia pokoju.
No i człowiek.
Ładogniew. Dzisiaj będę zaprzysiężony jako kandydat. Witam wszystkich. Od nas, dla Was.
Tak jest. No i co? Może przejdźmy.
Przejdziemy do uroczystości.
Może Grzesiu powiedz jeszcze też dwa słowa odnośnie tego, dlaczego Ładogniew.
Ja myślę, że sam Ładogniew, czyli człowiek, który łagodzi gniew, powie po tej uroczystości, dlaczego wyraził taką wolę bycia sędzią pokoju, dwukrotnym sędzią pokoju zarówno Narodowego Sądu Obywatelskiego, jak i Najwyższego Trybunału Narodowego. Ja tylko powiem tylko na wstępie taką rzecz też, że może się wielu ludziom nie podobać nazwa obywatel, ale tak to powstało i teraz na tym etapie nie jesteśmy w stanie jakby tego zmienić, bo i logo, i inne rzeczy są. Co nie znaczy, że się z tym zgadzamy.
To też jakby kwestia dotarcia do świadomości będzie prostsza, jeżeli na razie użyjemy takiej nomenklatury, którą ludzie rozumieją, do której są przyzwyczajeni, natomiast mimo wszystko nie zgadzamy się z kwestiami określeń matrixowych, jak obywatel, jak osoba.
Czyli wszystkich fikcji prawnych.
Tak jest.
Rzeczypospolitej, państwo, pan, pani, nie mamy panów nad sobą.
Polska to nie rzecz. Tak jest.
Kultura, czyli kult śmierci, czarny.
Natomiast już może te szczegóły wszystkie na szkoleniach, bo to takie ważne rzeczy są dosyć.
To znaczy, ja myślę, Jagoda, że właśnie Ładogniew nam troszkę parę rzeczy powie na ten temat, dlatego że dużo ludzi mówi, że to jest bardzo właściwy, wartościowy człowiek i cieszymy się, że wyraził taką wolę właśnie przystąpienia do Trybunału Narodowego, można powiedzieć, Najwyższego Trybunału Narodowego i będzie wykonywał bardzo wspaniale tą rolę.
I teraz może przystąpmy do ceremonii, do zaprzysiężenia.
Ja sobie stanę tutaj przy tej fladze.
Stań z tej strony.
Dobrze. Niech będzie z tej strony. Strona nie ma znaczenia, czy to lewa, czy to prawa.
Szlachetny Ładogniewie, cieszę się bardzo, że wyraziłeś wolę zostania sędzią pokoju Narodowego Sądu Obywatelskiego. W związku z tym powtórz za mną, bo taka jest formalność, tekst przysięgi, przysięg dwóch, czyli Narodowego Sądu Obywatelskiego oraz Najwyższego Trybunału Narodowego. Na końcu możesz dodać oczywiście według własnego uznania, tak mi dopomóż Bóg. Ślubuję uroczyście,
Ślubuję uroczyście, jako sędzia pokoju
jako sędzia pokoju Narodowego Sądu Obywatelskiego
Narodowego Sądu Obywatelskiego
dla zapewnienia pokoju, zgody, dobra wspólnego, zasad sprawiedliwości społecznej
dla zapewnienia pokoju, zgody, dobra wspólnego, zasad sprawiedliwości społecznej
i harmonii współżycia społecznego,
i harmonii i równowagi współżycia społecznego,
postępować zgodnie z dobrymi obyczajami,
postępować zgodnie z dobrymi obyczajami, w duchu braterstwa,
w duchu braterstwa, godnie reprezentować naród
godnie reprezentować naród
i społeczeństwo polskie
i społeczeństwo polskie wobec władz, urzędów i sądów państwowych,
wobec władz, urzędów i sądów państwowych, kierować się prawem naturalnym
kierować się prawem naturalnym
i zwyczajowym,
i zwyczajowym, działać bezstronnie, zgodnie z sumieniem,
działać bezstronnie, zgodnie z sumieniem, zasadami prawdy obiektywnej,
zasadami prawdy obiektywnej, uczciwości i przyzwoitości, w szczególności
uczciwości i przyzwoitości, w szczególności mając na względzie godność osoby ludzkiej
mając na względzie godność istoty ludzkiej
i niezbywalne prawa człowieka.
i niezbywalne prawa człowieka.
Ślubuję uroczyście, jako sędzia Najwyższego Trybunału Narodowego,
Ślubuję uroczyście, jako sędzia Najwyższego Trybunału Narodowego,
służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej,
służyć wiernie Rzeczpospolitej Polskiej,
stać na straży prawa,
stać na straży prawa,
obowiązki sędziego wypełniać sumiennie,
obowiązki sędziego wypełniać sumiennie,
sprawiedliwość wymierzać zgodnie z normami prawa naturalnego,
sprawiedliwość wymierzać zgodnie z normami prawa naturalnego, bezstronnie, według mego sumienia,
bezstronnie, według mego sumienia, dochować zasad sprawiedliwości społecznej,
dochować zasad sprawiedliwości społecznej,
a w postępowaniu kierować się
a w postępowaniu kierować się
zasadami godności i uczciwości.
zasadami godności i uczciwości. Taka jest moja wola.
Jeżeli jest ona zgodna z wolą, intencją i zamierzeniem pierwotnego źródła światłości, czyli naszego Stwórcy, niech tak się stanie. Tak jest.
Gratuluję. Witamy w gronie sędziów pokoju Narodowego Sądu Obywatelskiego. Można zrobić zdjęcia aktu nominacyjnego. Akt dokonany. Teraz możemy usiąść.
Ja jeszcze pogratuluję.
Aha, oczywiście.
Dziękuję.
Bardzo mi miło. Dobrze, że jesteście.
Zwróćcie uwagę, jak jest ubrany.
Niech nasza energia wspólnie działa.
O, jeszcze tutaj.
Gratuluję.
Niech się jednoczy i niech pracuje dla Was.
Ładownie.
Przyszły sędzia pokoju jeszcze chciałem się pogratulować.
Ładownie. Gratulacje.
Hej! Chodź tu. <laughs> Przyjacielu mały.
Dla nich to robimy.
Tak jest.
Dla nich przyszłość.
Robimy to właśnie dla naszych dzieci. Chciałbym jeszcze wypowiedzieć kilka słów, dlaczego podjąłem taką decyzję, aby służyć Wam jako ludziom, jako istotom ludzkim. Prawo naturalne, prawo, które jest w nas. Ono jest w nas zapisane. Wy musicie to poczuć. Poczuć i po prostu je egzekwować. Nie dajcie się zwodzić fikcjom prawnym. Nie dajcie się prowadzić obietnicom. My zostaliśmy powołani do tego, aby zainicjować pewną strukturę powrotu do naszych słowiańskich korzeni, do naszej lechickiej przeszłości. To było chyba na tyle. Miło mi będzie dla Was pracować, dla Was czynić dobro w imieniu nas wszystkich,
Uczyć się.
szkolić się, poznawać dalej, przypominać sobie wiedzę, która i tak jest w nas zapisana. Nie musimy się praktycznie niczego uczyć. Wszystko jest w nas. Podejdźmy do tego, że tą wiedzę, którą mamy w nas, sobie musimy tylko i wyłącznie przypomnieć. A my w naszych szkoleniach, które będziemy prowadzili dla Was, będziemy Wam tą wiedzę przypominali, abyście ją w sobie odkryli i wyprowadzili na światło dzienne. Dziękuję. Sława bracia i siostry.
Sława.
Namaste.
Jeszcze nie wyłączyłeś. Włączyłeś?
Tak.
No to włącz z powrotem, no.
No to czekaj. Weź.
Nie przeklinamy.
No przecież o szkoleniach miało być jeszcze, no. Jest. Nastąpiła chwilowa przerwa tutaj w transmisji akurat u mnie. Natomiast może też jeszcze od razu dwa słowa, jeśli chodzi o samą końcówkę. Jak wiecie, nikt z nas nie urodził się wszystko wiedzący, jeśli chodzi tym bardziej o prawa matrixowe, a to niestety na nich będziemy musieli opierać na ten moment swoją walkę. I to dzięki nim tak naprawdę będziemy gdzieś tam no, wychodzić temu wszystkiemu, temu całemu złu naprzeciw. I tak jak już ostatnio wspomnieliśmy odnośnie szkoleń, także tak jak tutaj widzicie, no Ładogniew sam powiedział, został już sędzią pokoju, natomiast nadal będzie się uczył, nadal będzie się szkolił i nadal będzie musiał zdobywać coraz większą, coraz szerszą wiedzę. Dlatego też kolejny raz powtarzamy oraz informujemy Państwa, Was ludzie, przepraszam, o tym, że oprócz szkolenia na bezpośrednio sędziów pokoju będą również szkolenia prokuratorów, będą szkolenia dla ławników, dla Gwardii Narodowej, dla ogólnie ludzi, którzy będą prowadzić biura podawcze, nazwijmy to na razie sekretarki, natomiast już się panowie obrażają, że będą chcieli też te funkcje pozajmować, także ogólnie jako sekretarzy tutaj Trybunału Narodowego. Potrzebujemy również ludzi do ksiąg wieczystych. No i ogólnie Was wszystkich ludzie tak naprawdę do tego, abyście na poziomie chociażby podstawowym i będą również szkolenia podstawowe, szkolenia rozbudowane, abyście zaczęli tak naprawdę orientować się, o co nam, nie tylko nam chodzi, ale o co tak naprawdę chodzi ogólnie w tym całym świecie i jak możemy to wszystko przezwyciężyć, nie używając, nie rozlewając tak naprawdę krwi.
I nie wychodząc na ulicę.
Nie wychodząc na ulicę, ponieważ wychodzenie na ulicę w tej chwili będzie wiązało się już tylko i wyłącznie z pacyfikacją narodu polskiego i to przez obcy kapitał, przez obce zagraniczne siły. W tej chwili w policji w Polsce jest już pełno wybranego narodu ukraińskiego. Oczywiście stacjonują u nas wojska amerykańskie, wojska kanadyjskie, no i oczywiście mamy pełno w swoich strukturach już obecnych no tego faktycznie mocno wybranego narodu, który nawet
Uzurpuje sobie prawo do nazwy naród wybrany.
i ogólnie do całego świata tak naprawdę sobie uzurpują prawo do tego, żebyśmy byli niewolnikami.
Tak.
Także my tak naprawdę w tej chwili wychodzimy temu naprzeciw i też, żeby takie tam głupie niektóre były plotki już, nie, ja nie będę szkolić. Ja się będę szkolić i ja będę organizować tutaj kwestie związane z papierologią, z zapisami, z informacjami, z telefonami, czyli no już wstępnie będę taką sekretarką.
<laughs> Jak najbardziej. Natomiast ja również będę uczestniczyła w tych szkoleniach, ponieważ ja również muszę zdobyć tą wiedzę, aby czuć się pewnie w tym temacie. Więc poziom podstawowy to jest na ten moment mój poziom, z którego będę korzystać i z którego, mam nadzieję, Grzesiu, przekażesz mi jak najwięcej informacji, abym godnie mogła reprezentować również Trybunał Narodowy. Jeszcze dwa słowa, Grzesiu, może o szkoleniach. Mamy zamiar tak, aby się odbywały na ten moment tutaj w Jeleniej Górze, z tego względu, że jest tutaj największe załęże ludzi, którzy tą wiedzę posiadają już na ten moment, którzy mogą ją przekazać. Następnie mamy jeszcze trzy miasta, o których wspomnieliśmy, natomiast na początku skupimy się tutaj na Jeleniej Górze. Będą to szkolenia zapewne weekendowe, na żywo, z materiałami, z informacjami, z dyskusjami. To nie będą suche wykłady, za które po prostu my chcemy kasę i możecie sobie jechać do domu. Tylko to tak naprawdę będzie wymiana energii, będzie wymiana wiedzy, wymiana faktów istotnych, no i możliwość po prostu zadania niewygodnych pytań prezesowi, jak również wszystkim innym sędziom pokoju.
Szanowni rodacy, prócz tego, co Jagoda wymieniła, oczywiście są tutaj właściwe osoby, które dobrze się znają na prawie naturalnym i tu nie chodzi o to, żeby kogoś uczyć w tym kierunku, tylko żeby was uwolnić od tej złej energii, żebyście uwierzyli w siebie, żebyście wiedzieli, że prawo naturalne jest prawem nadrzędnym i wystarczy tylko wprowadzić w życie.
Jest w nas. Prawo naturalne jest w nas, je trzeba tylko pobudzić.
Dokładnie.
Dokładnie.
Bo prawa naturalnego nie trzeba się uczyć. Ono jest po prostu w nas. Je trzeba wzbudzić. A żeby je wzbudzić, to trzeba je poczuć. Poczuć.
Także do tej kwestii jest Ładogniew, Robert Kawałko, Piotr Kawałko.
Tak, także
To są ludzie, którzy dużo wiedzy na ten temat mają i otwarty umysł.
i oprócz szkoleń takich typowo z prawa matrixowego, czyli szkolenia no, troszeczkę tego umysłu, będzie również szkolenie z oczyszczania duszy, którą na pewno wszyscy mamy bardzo mocno zanieczyszczoną na ten moment. Bardzo się cieszę, że jestem w takim gronie. Miałam tak naprawdę przez moment tutaj na tym zaprzysiężeniu takie poczucie w sobie bardzo tutaj w samym środku aż dosłownie. Było to troszeczkę wzruszające. Mam nadzieję, że niedługo i Macias, i Adam z Poznania przyjadą, będą również w tym uczestniczyli. Pogoda nam dziś nie dopisała, chcieliśmy zrobić to na łonie Matki Natury, natomiast jesteśmy tak naprawdę u źródła.
Jesteśmy u źródła.
Także to jest
Ale matka natura także zadbała o to, że ta energia została oczyszczona właśnie przez tą
deszcz. Tak jest.
deszczową pogodę.
Także wszystkich zapraszamy raz jeszcze do wsparcia tej inicjatywy, do zadawania pytań. Numer jest podawany do Grzegorza zawsze, wszędzie.
Może powtórz, Grzesiu.
791 830 093.
Dokładnie tak. Dzwońcie, zadawajcie pytania. Wiem, że już kilka osób chciało się zgłosić na szkolenia, także staramy się tutaj w dniu dzisiejszym, jak i jutro, zrobić jeszcze dodatkowo jakąś otoczkę tego wszystkiego, czyli jakąś stronę internetową, jakieś formalności pozałatwiać. Mamy nadzieję, że od października te szkolenia będą mogły być dostępne dla wszystkich tu na miejscu w Jeleniej Górze.
Szanowni rodacy,
Ale proponowałbym także i szkolenia online.
Tak, tak, to jest również w zamyśle, natomiast musimy się tutaj z Filipkiem zastanowić, jak to ugryźć.
zgłasza się do nas wiele ludzi już jako aspirację bycia sędzią pokoju, ale również właśnie jako ławnikami, czy też w Gwardii Narodowej. I właśnie niedawno zgłosiły się wczoraj dwie osoby, które chcą być ławnikami. Tylko z tego względu, że nie czują się na siłach z racji przykładowo wieku, tylko i wyłącznie. Co nie znaczy, że mają ograniczenia z tego powodu, dlatego że my tutaj nie mamy takich kryteriów tego, że emerytura, nie emerytura od 20, 18 lat do 65 czy 70, jak tam ktoś powiedział. Tutaj jeżeli człowiek jest zdrowy na ciele i umyśle, ma prawo tą funkcję pełnić dożywotnio, że tak powiem.
Dlaczego jest mowa o ławnikach? Dlatego, że wszystkie procesy, które są związane i prowadzone w prawie naturalnym, zgodnie z prawem naturalnym, polegają na tym, że jest sędzia prowadzący i jest ława przysięgłych z 12 ławników, którzy w zasadzie podejmują decyzje i dokonują wyroku.
Kolegialnie.
Kolegialnie, tak.
Także
Sędzia jest tylko od tego, żeby przyklepać.
to wszystko będziemy chcieli
Dziękuję.
Nie można jednoosobowo.
uporządkować. Tak, to wszystko chcemy uporządkować, chcemy odświeżyć tak naprawdę to, co powinno być. I w tak zacnym składzie, które ma czyste serce i umysł, uważam, że będziemy szli tylko i wyłącznie do przodu, ale potrzebujemy do tego Was. Tak jak przeczytaliśmy wszystkie funkcje, nie musicie być sędziami pokoju, nie musicie być prokuratorami. Możecie wstąpić do gwardii, którą na pewno ja będę zasilać i reprezentować, także śmiało zapraszam wszystkich. Macie kilka funkcji, kilka stanowisk. Jeżeli byliście kiedyś w papierologii, sekretariat jak najbardziej. Struktura do stworzenia, trzyosobowa z sędziów pokoju regionalnie i wtedy można budować dalej. Także może, żeby już przekaz nie był zbyt długi.
Ja może jeszcze jedną rzecz dodam.
Dobrze, oczywiście.
Nie chodzi tylko o funkcjonariuszy. Nazwę to w taki sposób systemowy, żebyście zrozumieli, o co nam chodzi. Nie chodzi tylko o tych, którzy będą działali. Chodzi też o was wszystkich, o cały naród, abyśmy się zjednoczyli i działali i szli w jednym kierunku, takim, jaki powinien być.
Chodzi o przywrócenie normalności.
Dziękuję.
Tak jest. Aby nasze przyszłe pokolenia miały prawo po prostu do godnego życia. No i tak jak ja zawsze mówię, odzyskajmy w końcu suwerenność, bo wolni jesteśmy zawsze.
Bądźmy gospodarzami naszego domu.
Dokładnie.
Dziękujemy wszystkim za przekaz. No i do następnego zaprzysiężenia lub też szkolenia. Dziękujemy Wam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Okej, dobrze wyszło.
Dobra, idę zapalić teraz.
Wiecie co, otwórzmy okno, bo naprawdę już, żeby przewiać to wszystko.
Przeszło się, kurwa, chociaż poczułby są twoją energię.
<laughs> Oj, Kubusiu, chodź.
Fajne, fajne.
Dobra, ja idę jeszcze ten, usiąść na... A czemu ty masz, proszę, w tej chwili oddać temu panu ten telefon i naprawdę nie świrować mi z tym telefonem?
Weź przesuń.
Czemu tutaj ci nie działa, co?
Nie działa.
Działa. Świeci się kropeczka?